Hej, witam wszystkich w nowym roku. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że wszystkie Wasze życzenia i postanowienia się spełnią, że dotrzymacie sobie słowa i uda się dociągnąć do końca właśnie postanowienia. Jeżeli jednym z nich byłaby na przykład nauka pływania, zapraszam Was serdecznie, bardzo chętnie pomogę. Uwierzcie mi, pod okiem instruktora naprawdę wyniki są szybciej zauważalne. Przez co dłużej, mam wrażenie, chce nam się pływać, no bo cieszymy się każdym, każdym postępem. Okej, ale słuchajcie, nie o tym. Zobaczcie, gdzie jesteśmy dzisiaj. To jest basen Kozienice. Przed chwilą zakończyliśmy właśnie lekcję. A w tym worku, który tam widzieliście przed chwilą, słuchajcie, w tym worku mamy piłeczki ponumerowane. Planujemy to rozwiązać w następujący sposób. Komentarze, które zgłaszaliście, są ułożone pod postem w odpowiedni sposób, jeżeli chodzi o kolejność. I w tej kolejności też ponumerowaliśmy piłeczki, więc każda piłeczka jest przypisana do jednego komentarza. Dodatkowo oczywiście jak je wylosujemy, to wszystkim wygranym wyślemy wiadomość. Przypominam, losujemy 3 darmowe karnety, miesięczne karnety na naukę pływania. Albo w formie indywidualnej, albo grupowej, to już będzie do wyboru dla zwycięzców. No dobra, słuchajcie, plan jest taki, żeby zanurzyć worek pod wodą. No i będę się starał coś tam wylosować pod wodą. Tylko mam jeden problem, worek nie chce tonąć, ale zaraz mam nadzieję, że nam się uda ten problem rozwiązać. Dobra, to ja idę go zanurzać.
Ok. To jeszcze raz podajemy Wam wyniki. 1, 4 i 8. Słuchajcie, dzięki wielkie za wzięcie udziału w konkursie. Będą kolejne, więc zapraszamy Was serdecznie. Zaglądajcie na naszego Facebooka, na naszą stronę internetową. Tyle. Gratulujemy wygranym. Zapraszamy. Mam nadzieję, że będziecie chwalić się potem swoimi wynikami dalej z innymi. Cześć!